Witajcie kochani, z tej strony Tata Arczi, a w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać mój nowy nabytek, którym se jeżdża do roboty, a więc hulajnoga Xiaomi Mi Electric Scooter 3 w cenie 1600 zł, kupiona w RTV Euro AGD. Pokrótce powiem Wam, co się w niej znajduje, co znajduje się w kartonie oprócz samej hulajnogi. No i powiem Wam, jak się ją użytkuje, gdyż mogę zrobić porównanie. Miałem poprzednią hulajnogę z Frugala, polskiej firmy, także mniej więcej można porównać plusy i minusy, jeżeli chodzi o te dwie hulajnogi. Tak więc zacznijmy od tego, że w kartonie ona jest złożona jak to każda hulajnoga, ale tutaj jest mały mankament, trzeba uważać, jak się wyciąga ten trzpień cały przedniego koła, bo cała rękojeść jest osobno. No i jak wyciągamy z tego kartona, to kable tutaj są luźne i żeby po prostu nie urwać żadnego kabla, także trzeba delikatnie to wyciągać i potem dopiero kierownicę wkładamy do tego trzpienia. No i skręcamy czterema śrubami, które są w zestawie. Jak mamy ją skręconą, no to ogólnie hulajnoga jest już do użytkowania. W kartonie znajdują się, wiadomo, instrukcje, ważne informacje, książeczka grubo, podręcznik użytkowania, dane techniczne, także z takich rzeczy papierkowych. Dodatkowo jest tutaj też zabezpieczenie z kodem, także jak chcemy sobie pojechać do sklepu, czy jakaś możemy sobie zapiąć i mamy bezpieczeństwo. Mamy przedłużka do pompowania opon i kluczyk imbusowy, żeby właśnie zamontować te śruby, o których gadałem przed chwilą. Co mnie bardzo tutaj splusowało, jeżeli chodzi o ta hulajnogę, jak wyciągałem ten sprzęt, to to, że w kartonie mamy dodatkowo opona i dętka. Także jak nam szczeli, nie musimy kupywać od razu na internecie czy w sklepie oryginalny, tylko mamy tutaj zapas, więc tutaj to jest dużym plusem, że akurat taki fajny gadżet nam tutaj dodatkowo dali. I tak, no to jak to podstawowo hulajnoga, wiadomo, gaz po prawej stronie, hamulec po lewej, dodatkowo w tym akurat jest dzwonek, który głośno dzwoni, panel sterowania, w którym się wyświetla kilometraż, tryb pracy, szybki, wolny, średni oraz poziom baterii. Tutaj przy dzwonku jeszcze jest taki dynks, jak widać, który łączy nam się po prostu z tylnym błotnikiem. Jak chcemy ją złożyć i po prostu wziąć sobie ją pod pacha i iść do domu, jak mamy na przykład po schodach albo nie wiem, jak na przykład przestanie jechać i trzeba ją niestety kulać.
Jeżeli chcemy ją złożyć, no to tutaj mamy taki dynks, że najpierw pierwszy od przodu dynks do góry i chytamy na dół i całkowicie na dół naciskamy, ona się zjeżdża na dół i zahacza się o ten dzwonek, tak jak gadałem wcześniej. Chytamy se i możemy se z nią iść. Stabilna stopka, bardzo fajnie, bo w poprzednim typie, jak miałem tego Frugala polskiego, no to tamta stopka po jakimś czasie mi odpadła. Tutaj akurat widzę, że ta stopka jest tako solidna, więc nie powinno być z nią problemu, chociaż zobaczymy. Używam na razie hulajnogi miesiąc, więc też za dużo tak nie będę gadał, jeżeli chodzi o takie zużycie różnych elementów hulajnogi. Fajnym, dużym plusem jest to, że jest tutaj duży błotnik z tyłu, gdzie przynajmniej jak jademy po jakichś kałużach albo delikatnie kropi i uciekamy przed deszczem do domu, no to fajnie jest to, że nos nie ochlapie, bo rzeczywiście ten błotnik jest bardzo fajnie duży. We Frugalu miałem trochę mniejszy, no i jak jechałem, powiedzmy, chycił mnie jakiś deszcz, no to byłem cały ochlapany z tyłu i wszystko szło do prania. Tutaj nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby był chociaż, nie wiem, jakoś jedna kropka miał na spodniach czy na ubraniu, więc to jest bardzo fajne i na to też dużo zwracałem uwagi, żeby właśnie mieć ten błotnik duży. Dobra, trochę może o danych technicznych powiemy. A więc tak, no ładowanie około 5 godzin. Tak gdzieś tak wyliczyłem, że tyle mi się ładowała hulajnoga, jak miałem ją pełną wyczerpaną. 5 godzin ładowania. Żeby ją uruchomić, ta hulajnoga, to trzeba po prostu ściągnąć sobie aplikację. Z tego co pamiętam, to chyba Xiaomi Home, jakoś tak. Taką aplikację ściągamy. Wtedy włączamy sobie tutaj ten wyświetlacz, włączamy sobie tę aplikację, szukamy sobie jeszcze, właśnie, jak sobie zamontujemy tę aplikację na telefonie, wyszukamy sobie odpowiedni model, na przykład tak jak tutaj Mi Electric Scooter 3, znajdziemy sobie ta hulajnoga na tym naszej aplikacji, naciskamy i wtedy włączamy sobie tutaj hulajnoga, włączamy Bluetootha w telefonie i one się po prostu łączą. Jak się włączą, połączą, wtedy możemy jechać. Bez aplikacji nie umiem ruszyć tej hulajnogi, więc tu jest trochę ten minus, bo we Frugalu normalnie odpalałem, jechałem i nara, nie? A tutaj niestety trzeba po prostu tę aplikację mieć. Jest to może też dobre po prostu przed złodziejami, że jakbyś ktoś by chciał sobie po prostu ruszyć i no to nie pojedzie, więc z jednej strony minus, z drugiej strony plus, że mamy to zabezpieczenie, że na naszym telefonie mamy aplikację na nasz hulajnoga i możemy sobie pojechać dopiero po uruchomieniu tej aplikacji. Trzy tryby, tak jak godołech, 6 na godzina, czyli bardzo wolno, 15 na godzina i najszybszy 20 na godzina. Takie są teraz przepisy, więc wszystkie hulajnogi są do 20 na godzina. Poprzedni Frugal jeszcze jak kupiłem to chyba 4 czy 5 lat temu, to miałem do 25, więc tam troszkę ta moc była szybsza, ale zaś był zasięg do 20 km na godzina. W tej hulajnodze jest 30 km zasięgu.
Także 30 km zasięgu, ale właśnie przy mocy jak jedziemy 15 na godzinę, a przy mojej prędkości jak jada cały czas 20 na godzinę, do roboty jak jada mam 75% trasy pod górka, więc no jednak więcej tej mocy pobiero, styko mi ta hulajnoga na tam i nazad, czyli 10 km i muszę ją ładować na nowo. Może bych jeszcze tam wytrzymał kilka kilometrów, ale wolę mieć ten zapas, żeby ją naładować w domu zaś na nowo i żeby rano ruszyć do roboty i z powrotem spokojnie se wrócić. Także no podejrzewam, że to jest właśnie przez to, że tych górek jest trochę, jak do roboty jada, jest ich trochę i po prostu no więcej mocy pobiera, cały czas na 20 na godzinę. Plus jest tego taki, że jak jada pod ta górka, nawet największą, to maksymalną prędkością jaką jada, to może spada do 16-17 na godzinę. Także nie jest to jakoś tam zbyt dużo różnica. We Frugalu jak miałem, to musiałem na przykład pod górkę jak jechałem, to musiałem ją cisnąć, czyli to jakbym normalnie miał zwykłą hulajnoga, musiałem deptać trochę tą nogą, żeby jej pomóc pod ta góra wjechać, bo tak to praktycznie stała w miejscu. Tutaj co jeszcze mogę powiedzieć o hulajnodze, no to jak widzicie tarczowy hamulec. Hamulec jest tego typu, że na przykład jak jademy maksymalną prędkością 20 na godzinę i zahamujemy delikatnie, że chcemy zwolnić, to ona nam zwalnia całkowicie hulajnoga i po prostu musimy zajść, nacisnąć, depnąć tego gazu, żeby ją uruchomić, zajść do poprzedniego trybu, jak przykład chcemy jechać na 15 na godzinę albo 20. Mamy też tutaj tempomat, czyli naciskamy sobie gaz, 20 na godzinę jedzie, widzimy tutaj na zegarze, że jest 20 na godzinę. Po 10 sekundach, jak jest stała ta prędkość, jest piknięcie, wtedy możemy sobie ściągnąć palec z tego gazu i możemy się normalnie rączki trzymać i jademy, nie musimy cały czas tego palca tutaj trzymać, więc tu jest duży plus, że ten tempomat jest i jademy tą stałą prędkością bez naciskania cały czas gazu. Rączki gumowe też fajnie, nie idzie się tu jakoś ześliznąć z nich, więc fajnie też trzymią się rączki. Przednie i tylne oczywiście światła, jak to w każdej hulajnodze. Tak jak już mówiłem, sztywno stopka, fajno, mocno. Tutaj podest też jest bardzo fajny. Nie, jakoś nie ma, jest dużo miejsca, więc idzie fajnie nogi zmieścić. Teraz za chwilę Wam jeszcze pokażę z bliska. A więc mamy tutaj licznik. Naciskamy sobie raz, włącza się, jest kilometry na godzinę. Ja mam akurat na trybie najszybszym. Baterii mi tak jak widzicie zostało 2,5, a jechałem do roboty i z powrotem, więc podejrzewam, że do roboty mógłbym ciężko by dojechać, no bo tak jak wiadomo mam 70% trasy pod górka, więc byłoby to ciężkie.
No i dwoma kliknięciami zmieniamy sobie na tryb pieszy. Następnymi dwoma zmieniamy sobie na 15 na godzinę. No i jak maksymalnie jeżdżę 20 na godzinę, no to zmieniamy sobie na S. Teraz tak, jak mamy już tę aplikację, tak jak go podłączono do telefonu, szukamy Bluetoothem i po prostu naciskamy sobie wtedy ROS. Tutaj nam wychodzi informacja Bluetooth, łączy się, no i od tego momentu możemy sobie spokojnie tą hulajnogą jechać. To jak dodałem, zasięg jest no u mnie 10 km na godzinę, mniej więcej nie potrzeba. Czy jest warty tej ceny? Mi się zdaje, że jest ok, nie jest źle. Jest plusem tej aplikacji akurat na przykład powiedzmy to, że jest tam zapisany kilometraż, który już cały przejechaliśmy na tej hulajnodze, ile dzisiaj przejechaliśmy, a co najlepsze jest, ostatnio mi się pokazała informacja, że w przedniej kole mam za mało powietrza i muszę dopompować, więc jakieś tam informacje też dodatkowe pokazuję i dopompowałem ten przednie koło i informacja znikła, więc jakieś informacje dodatkowe też są. To jak widzimy tutaj z bliska, ten hamulec tarczowy jest tutaj z tyłu. Jeszcze sobie zapalimy raz, zapalamy, światło przednie świeci, światło tylne świeci, hamulec mruga podczas hamowania, ostrzega z tyłu jadących albo idących pieszo ludzi, że zwalniamy, więc tutaj jest wszystko ok. Jak na razie z tej hulajnogi jestem zadowolony. Jak mówię, cena 1600 zł i żeby jeździć do pracy, to jest jak najbardziej ok. Przytrzymujemy dłużej panel, wyłączamy panel, dziękuję i hulajnoga se może odpocząć. Na dzisiaj to wszystko. Jak podobał Wam się filmik, to zostawcie komentarz, łapkę w górę albo subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Tata Arczi, cześć.